Cześć, z tej strony Kacper. Dziś postaram się Wam streścić moje wrażenia i opinie na temat Goclevera Insignia pięćset. Na wstępie pragnę przeprosić za mocno pocięty materiał, ale podobnie jak w przypadku filmu o baterii straciłem większość potrzebnych materiałów. Wracając do rzeczy. Goclever Insignia pięćset to smartfon ze średniej półki cenowej, który oferuje nam przyzwoite podzespoły, co przekłada się na spory komfort użytkowania. System działa bardzo płynnie i nie ma tu mowy o jakimkolwiek klatkowaniu czy lagach. Urządzenie działa w oparciu o system operacyjny Android w wersji cztery dwa dwa Jelly Bean, który daje sobie naprawdę dobrze radę w najpopularniejszych grach, takich jak na przykład Angry Birds, która jest standardowo zainstalowaną aplikacją. Zapewne niektórzy zainteresują się wynikami, jakie urządzenie jest w stanie osiągnąć w testach syntetycznych. Można powiedzieć, że jest w miarę przyzwoicie, zresztą ocencie sami. Co do wyświetlacza. Goclever Insignia pięćset może poszczycić się pięciocalowym ekranem o rozdzielczości H D siedemset dwadzieścia p. Co prawda jasność w słoneczny dzień, jak możecie zauważyć, nie jest perfekcyjna, ale za to ekran posiada fenomenalne kąty widzenia oraz bardzo żywe kolory. Jak wiadomo, Insignia pięćset posiada dwa sloty na kartę SIM, przez co znajdziemy w nim kilka ciekawych dodatków mocno ułatwiających nam korzystanie z dwóch kart jednocześnie. Co do matrycy aparatu o rozdzielczości ośmiu megapikseli nie mam większych zastrzeżeń. Jest ona w stanie robić zdjęcia z przyzwoitą jakością. Nie są one porównywalne z najlepszymi aparatami, ale dla zwykłego użytkownika mogą w zupełności wystarczyć. W opisie znajdziecie również przykładowy film wykonany właśnie tym urządzeniem. Podsumowując, Goclever Insignia pięćset to bardzo ciekawe urządzenie, które w przyzwoitej cenie może zaoferować nam bardzo dobry komfort użytkowania, a jednocześnie wręcz fenomenalną długość pracy na jednym ładowaniu, o czym mówiłem w poprzednim filmie. Jedyną wadą, jaką odnotowałem, to nieco przestarzały system operacyjny, przez co niektóre aplikacje mogą nie współpracować z urządzeniem. Ogólnie z czystym sumieniem mogę polecić ten smartfon. Dziękuję bardzo za uwagę, cześć.